Kredyt dla osób z chwilówkami. Jeżeli masz chwilówki, czyli pożyczki trzydziestodniowe, masz umowę o pracę bądź działalność gospodarczą, to jest dla Ciebie ratunek, aby wyjść z tej pętli zadłużenia. Oglądaj to wideo dalej, a wytłumaczę Ci, w jaki sposób pomagam takim osobom. Zacznijmy od umowy o pracę. Jeżeli chodzi o pożyczki trzydziestodniowe, to każdy bank odrzuca wnioski kredytowe osób, które składają u nich zapytanie o konsolidację tych chwilówek na dłuższy okres czasu. Więc trzeba tutaj podziałać w dwojaki sposób. Pierwszy z nich to skonsolidowanie trzydziestodniowych chwilówek na dłuższy okres, dwanaście bądź dwadzieścia cztery miesiące. W niektórych przypadkach da się na trzy lata wydłużyć. I jak już będziemy mieli to zrobione, to dopiero wtedy w drugim kroku, po dwóch, trzech miesiącach, składamy wniosek do banku o konsolidację wszystkich chwilówek na pięć albo dziesięć lat. Jakie są warunki w pozyskaniu tego pierwszego kroku? Przede wszystkim trzeba mieć umowę o pracę, najlepiej na czas nieokreślony. Trzeba złożyć wniosek, jest to wniosek zazwyczaj internetowy. No przede wszystkim trzeba się ze mną skontaktować, abym wyjaśnił, jak ten proces wygląda. Drugi przypadek to przypadek działalności gospodarczej. Jeżeli masz firmę i jesteś zakredytowany w sektorze pozabankowym, przypadek jest bardzo podobny. Trzeba pozbyć się w pierwszej kolejności trzydziestodniowych pożyczek pozabankowych. Robimy to rozciągając Twój dług bez za-, żadnego zabezpieczenia hipotecznego na rok, dwa bądź trzy. Następnie w kolejnym kroku także konsolidujemy w banku dane zadłużenie. Zarówno wnioski o konsolidację dla osób z umową o pracę, jak i działalnością gospodarczą analizuję w ciągu jednego dnia. Wystarczy, że napiszesz do mnie maila, wyślesz swój raport B I K, informację o tym, ile zarabiasz, albo P I T z działalności gospodarczej, a dostaniesz ode mnie kompletną informację, jak tutaj można zadziałać. Oczywiście nie obiecuję każdemu, że jestem w stanie pomóc, ale zrobię wszystko, żeby obniżyć Ci raty kredytu i pomóc Ci wyjść z długów. Więc napisz do mnie na adres mailowy dyrtkowski małpa gmail kropka com od mojego nazwiska. Uwaga! Dla firm nie zawsze jestem w stanie przygotować odpowiednią konsolidację, kalkulację do obniżenia rat kredytu. I dla wielu firm, wielu firm jedynym rozwiązaniem jest restrukturyzacja długów, a być może opad-, upadłość konsumencka. Więc jeżeli jesteś już mega zadłużony, masz dużo bieżących opóźnień na ratach kredytu, to to jest jedyne rozwiązanie, które mogę zaproponować. Oczywiście współpracuję z kancelariami, które takie restrukturyzacje przeprowadzają. Wycena każdej restrukturyzacji jest indywidualna, więc jeżeli jesteś taką osobą, która ma dosyć poważne problemy z B I K-iem, czyli z Biurem Informacji Kredytowej, to napisz do mnie, do mnie, a wycenimy dla Ciebie restrukturyzację kredytów.
Ja nazywam się Kamil Dyrtkowski, jestem pośrednikiem kredytowym, zajmuję się bankowością od dwudziestu lat, jestem autorem dwóch książek na temat kredytów. Jedną z nich jest Jak obniżyć raty kredytów bądź przygotować się do kredytu, aby był on najtańszy. Link do tej książki na pewno znajdziesz w opisie tego wideo.
Wideo.
Dziękuję Ci bardzo, że oglądałeś ten materiał.
Dziękuję bardzo, bardzo.
Zapraszam Cię do polubienia tej strony i do komentowania. Jeżeli potrzebujesz jakiejś pomocy, zapraszam do kontaktu mailowego. Także tyle ode mnie i do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!